Jeżeli ktoś jest z mojego rocznika tak stary jak ja, no to kurde musi znać ten kultowy wzorzec lizaka badziewnego, bo to jest właśnie lizak <laughs> z mojego dzieciństwa. No otwieraj linka.
Czekaj, nie mogę.
To jest lizak z mojego dzieciństwa. I tak to się zawsze otwierało. Szkoda, że nie ma cytronet, bo wtedy jeszcze cytronety były. A dzisiaj chcieliśmy sobie porozmawiać o dzieciństwie w czasach komuny i dzieciństwie w czasach apartheidu. Także ja tutaj przytaszczyłem wszystko to, co jest kultowe, przede wszystkim te lizaki kultowe, no to czasami raz na rok albo na dwa lata mam taki kaprys, żeby wziąć i te lizaki właśnie wziąć. Jeżeli ta firma z tym wzorem przetrwała, to jestem pełen szacunku dla nich w tych czasach komuny, prawda?
No, dlatego.
Też masz jakieś swoje smaki z dzieciństwa, nie wiem, słodycze czy coś?
O tak! No, mamy lizaki, mamy... To był lizak jest takie, taka proszki, nie?
Mhm.
Mówimy tak? I to był cało, potem cało buzi to czerwone, nie?
Ale z cukru czy z czego kolorowego?
Cukier, tak, tak, tak.
Taki cukier kolorowy, nie?
No to potem masz czerwone buzi, nie? Całe.
Mm.
E, chipsy mamy też Knickknacks.
No ale widzisz, u was były chipsy, a chipsy to się już pojawiły dużo, dużo, dużo później w Polsce.
<laughs> Takie rzeczy. No.
A z mojego dzieciństwa, to co do czego później wrócimy, to są właśnie prażynki.
Dobra.
Prażynki też kupiłem, bo nagle zaczęły się pojawiać. Więc przede wszystkim były lizaki tego typu, krówki.
Mm.
Zawsze była wojna o to, czy są to krówki kruche, czy takie ciągnące się, mordoklejki.
Mhm.
No i przede wszystkim zawsze jak jeździłem do babci, to były tego typu cukierki miętowe, to też pamiętam chyba już ze trzydzieści lat albo i więcej.
Tylko wiedziałam stary ludzi, że ma tego.
No bo tego starzy ludzie biorą...
<laughs> Myślałam, że to jest y, coś taki lek, bo tak, jest taki zapach też, no.
Aha. No mentolowy. To jest taki zapach mentolowy.
Mhm. A mam pytanie, teraz ma różne y, smaki. To też było kiedyś?
Nie, nie.
A, okej.
Krówka jest krówka i... Znaczy śmieszne, bo jak kupowałem te krówki, to facet mówi, są najlepsze krówki jakie są, bo są wedla i tak dalej.
Mhm.
Ale oczywiście e, byłem w sklepie, widziałem te krówki w tych papierowych, takich z mojego dzieciństwa e, czasów, e, ale ta babka mówi, nie polecam, nie polecam. Mówię, dziękuję za szczerość, nie? To znaczy, że nie wiem, może od czasów komuny w tym sklepie leżały i tak dalej. Ale jakie miałaś takie swoje smaki w dzieciństwie? Na przykład, nie wiem, zupy, jedzenie.
Nie, nie, mia- nie, nie mieliśmy zupy. To jest za gorąco na zupy. Na przykład.
Na zupy?
No, zupy to po prostu tylko tutaj ja po prostu jadłam. Zupy tylko po em, tam R P A to było zima, a to prawdziwe zimy no nie było, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
A, ale na przykład e, wakacje to było tosty, galaretka bardzo dużo jadłam, galaretka.
Mhm.
Em, Mama zrobiła taki desert z różne owoce, na przykład arbuz.
Mhm. Mhm.
Bardzo lubi tego, to jest bardzo takie, kiedy to jest grudnie, to jest gorąco, to jest blisko do Boż, do Bożego Święta, tak, to było tak, że pływamy i mamy arbuz albo melon, albo coś takiego, ten owoce.
Mhm. Bożego Narodzenia. Mhm. Mhm.
No, ale to było różne inne rzeczy też, nie? Chipsy było różne takie śmieszne, nie mieliśmy krówki, ale to taki bardzo twardy e, cukierki, nie?
Mhm. Mhm.
Mhm. Lizaki byliśmy, mieliśmy, ale...
No u nas to co kultowe było, to zawsze była woda z saturatora. Że stała baba i była woda gazowana i się ten z sokiem brało.
O, okej. No.
Ta szklanka jeszcze była tak płukana i koronawirusa nie było. I wszystko pasowało, wszyscy pili.
No.
Może byli brudni, ale byli szczęśliwi. Zawsze.
No tak, ale to też byliśmy cały czas na dworze. Ale to dziwne tak jest, że zrobimy taki, to kupić cola, Fantę i tak dalej, to były drogie rzeczy, nie? To e, mama e, zawsze zrobiła dla nas takie lody, ale to jest e, z tego e, z, mm, syrop, nie?
Mhm.
I, i wodę, a potem jadło z tego, nie?
Mhm.
Po prostu, ale lody po prostu było za drogi, po prostu, ale dla mnie to były lody, nie?
Mhm.
Bo nie wiedziałam, czy to jest prawdziwe lody albo coś takiego.
Mhm. Mhm.
Restauracja McDonald's, K F C, K F C było, ale McDonald's później, później bardzo.
Za, no, ale później, dużo później, no.
No, ale to wszystko było jak y, mieliśmy w domu, nie?
Mhm.
No.
Jak mi chodzi o te czasy, na przykład u nas była komuna, u was był apartheid, nie?
Mm.
I była taka sytuacja, że wiadomo, była komuna, w sklepach niczego nie było, jakoś e, w sumie ludzie patrzyli na tą Europę Zachodnią, jak ktoś tam pracował z rodziny w Europie Zachodniej, to były dolary, były peweksy, można było kupować te rzeczy takie dewizowe, drożej, prawda? A u was też była taka sytuacja, że jak był apartheid, to nie wiem,
To było inne.
mieliście, no jak, jak to wyglądało?
To, to, to moje, z mojej tata czasy i mojej mamy, oni też dostały takie kupony, tak?
Mhm.
I po prostu oni idzie do sklepu, ale sklep był tylko, na przykład wejście do sklepu tylko było na białe ludzi. Musisz iść tak bok, nie?
Mhm.
Na przykład.
Mhm.
Ale też autobusem też, ale to na przykład wszystko było na, na kartce, nie? Po prostu.
Mhm.
E, I każda rodzina ma tylko tyle po prostu, nie?
Mhm.
Ale to tak, tak.
Z przedziału, tak?
Na przykład e, cały masło, nie? Ale to było prawdziwe masło i dostałeś taki ciasteczko, ciasto, ale też były takie rzeczy, że po prostu nie było dużo smaku, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
No, niestety. Ale później oni po prostu prowadzić tego, że musisz iść do sklepu i masz e, gotówkę, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale też było tak, że no tylko białe ludzi miał wejść do ten wejście, tak?
Mhm.
Ale na ludzi z kolor, no to obok, nie?
Mhm.
I tyle.
Mhm.
Kolejka też było pierwszeństwo do ludzi.
Mhm.
Po prostu to. Ale to nie jest tak, że nie możesz kupić wszystko, nie?
Mhm.
Też.
Mhm.
To, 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 to było tak, że możesz, ale to też jest tak, że po prostu był biedny, no.
Mhm.
Nie było takie czasy, że po prostu miał wszystko, nie? No.
A propos kuponów, to jak grzebałem w swojej starocie u siebie w mieszkaniu, nie wiem, czy ktoś z Was pamięta kartki na paliwo, jak były w Polsce, o, odwrotnie, kartki na paliwo. Oczywiście kartki były na wszystko, były na mięso, były na buty, były na cukier. Ja pamiętam, że u nas było tak, że mama wsadzała nas w kolejkę, bo akurat w Płocku było tak, że jeżeli kupując mięso dało się całą kartkę mięsa od razu, brało się paczki, to się dostawało dziesięć procent więcej mięsa, niż jeżeli ktoś by po kawałku coś tam brał ogólnie.
No.
Także z kartkami to są doświadczenia już dosyć oryginalne. A y, pamiętam, że kultowe to u mnie w podstawówce w szkole, oczywiście ja to zawsze sobie pamiętam i zawsze mam na pamiątkę mój dzienniczek ucznia, gdzie, gdzie po prostu w szkole wpisywano oceny, wpisywano uwagi. Mogę sobie zobaczyć, jak tam w piątej klasie się uczyłem kiedyś. U was też w szkołach były, załóżmy, jakieś dzienniczki ucznia czy coś z tego typu?
O tak, ale to, to, to nie tak, nie? Na książki miałeś taki dużo karty i każdego klasy miałeś, nie?
Mhm.
A pierwsze klasy ja po prostu było pierwsze na tej klasy i mam, dostała dyplomę i e, tak, tak.
Mhm. Mhm. Boż najlepsza w pierwszej klasie. No to jestem dumny.
<laughs> Było najlepszy.
No, no to...
E, tak, ale to nie tak. Ja mam kartę, moje rodziców ma kartę na przykład rok i, i to było coś innego.
Mhm.
To było tak, nie, nie klasy jeden, drugi, ale e, mamy inne liczby, wiesz?
Mhm.
Też, nie, też jest dziwne.
No właśnie, bo jest taka sytuacja, że w Polsce jest od... Jakie są na przykład oceny, to od jedynki do szóstki są. W tej chwili za moich czasów było od dwójki do piątki. Ale ta najwyższa ocena, czyli piątka, szóstka były najwyższe, a jedynka, dwójka były najsłabsze. Natomiast w momencie, kiedy ja byłem nauczycielem w szkole, to w Szwajcarii, to w Szwajcarii było na odwrót.
Mhm.
Z kolei jedynka, a dwójka były najlepsze, a piątka, szóstka były najgorsze. A u was jak to było?
Nie, mamy A, B, C.
A B C oceny.
A, B, C, D, E. No F, jesteś chory.
<laughs> Do F.
<laughs> Jesteś chory. E, I potem masz percent, tak.
Hmm?
sześćdziesiąt, pięćdziesiąt jest, e, że po prostu no dostałeś e, może.
Tak przychodzi ktoś do domu i mówi, że dostał ocenę Z, nie? Na przykład. <laughs>
Nie, no. <laughs> Nie, nie. To F jest naj, najgorsze i po prostu, no, ale to, ale a, To było moje czasy i teraz oni po prostu zmienili tego, nie?
Mhm. No. Mhm.
Ale to jeszcze nie mamy tego, że jest e, piątka albo szósta, nie, mamy A, B, C, C i albo masz procenty, nie?
Mhm. Mhm. Coś, co było kultowe u mnie w podstawówce, to do podstawówki za komuny przychodził policjant i obowiązkowe było to, żeby robić e, karty rowerowe. Także ja mogę sobie zobaczyć, bo mam niewymienialną jeszcze, nie? Niewymienialną kartę rowerową. Z którego to roku jest? Z osiemdziesiątego szóstego. No to miałem jedenaście lat.
No.
jedenaście lat. So sweet. <laughs> No, także zawsze robili, załóżmy, jakieś uprawnienia na rowery czy na coś i to było obowiązkowe, żeby to, załóżmy, w szkole robić. A inna taka sprawa, załóżmy troszeczkę dalej, bo za komuny wiadomo, że u nas, pamiętam, że były książeczki walutowe, jeżeli, w ogóle nie było dyskusji, żeby jechać za granicę, prawda?
No.
Bo paszportu to w ogóle nikt nie dostał. W dowodzie osobistym wbijano e, pieczątki, które e, były i pokazywały, że ktoś może sobie jechać na przykład do krajów komunistycznych. To były takie pieczątki w dowodzie osobistym. Natomiast później, ja oczywiście jeszcze miałem tymczasowy dowód osobisty, ale z czasów komuny, albo zaraz po komunie, to miałem właśnie pierwszy mój paszport. Dla tych młodszych, co nie wiedzą i nie wierzą, że tak istniało, to właśnie o, jest pieczątka, że po krajach komunistycznych można sobie jeździć, ale nigdzie na zachód. Pamiętam, że były książeczki walutowe, można było dwadzieścia pięć dolarów tylko wywieźć za granicę, ani dolara więcej. No i wtedy można było w Polsce kupić dwadzieścia pięć dolarów i z tą kwotą wyjeżdżać. Oczywiście każdy tam gdzieś tam pokątnie miał więcej i wyjeżdżał, nie?
Mhm.
Ale ten, ale jak u Was wyglądała kwestia z paszportami w okresie apartheidu?
E, Ja, ja byłam za młoda, to ja nie, nie pamiętam, ale na przykład e, to było inne na, sytuacje, na przykład jeżeli chcesz jechać do Durban i teraz e, mieliśmy inne takie granice, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
To po prostu e, dostałam taki, to nie było paszport, chyba było I D, Identification Book, tak?
Mhm. Mhm.
I pamiętam, że to było, to nie jest granicy R P A, ale to było tak, że po prostu in, na inne województwo po prostu powinnaś stop i oni po prostu sprawdzić, nie?
Mhm. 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 No. No. Kontrole były, nie?
Kontrolę, ale to było nie, na, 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 i to, to Durban jest Natal i teraz jest e, KwaZulu, teraz jest KwaZulu-Natal, a nie, tak, tak, to było ten e, granica, ale to nie jest granica, jest województwo inne.
Mhm. Mhm. KwaZulu-Natal.
To było bardzo niebezpieczne po prostu.
Mhm.
Pamiętam raz, że po prostu byliśmy tam do Durban na wakacje i po prostu byliśmy, mieliśmy ten identification books, tak, dla dzieci też.
Mhm. Mhm.
A nie wiem dokładnie po prostu, jak to było z paszportem, bo Było za drogi.
Mhm. Mhm.
Nigdy mojej rodziny było nie.
Nie wyjeżdżali za granicę nigdzie.
Po, przy, kiedy było apartheid, nie, nie, nie.
Mhm. Ja się nawet zastanawiałem, bo ja dokładnie w tej chwili nie, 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 nie pamiętam, w którym to roku było, albo do którego roku to było, bo ja jeszcze pamiętam za dzieciństwa tą starą flagę R P A.
O, tak.
Pomarańczowa, niebieska, biała, niebieska i te trzy flagi w środku, nie?
A potem trzy. Tak jest. No.
Brytyjska, holenderska i tak dalej.
Tak.
I ja tą flagę pamiętam. To ja dopiero zdziwiony byłem, jak zobaczyłem później, że R P A ma inną flagę. Ja nawet, ja nawet tak jakby przespałem ten apartheid i nie wiedziałem, że ta flaga była związana z apartheidem w sumie, nie?
No, po apartheid, tak. Ma, miałem flaga była inna i hymn było inne.
Mhm.
I kiedy apartheid kończyła i Nelson Mandela był prezydent, to flaga zmieniła i hymn, nie?
Mhm.
Zmieniła tego, nie?
Bo ja nawet nie pamiętam, czy... Bo przecież Namibia była pod zarządem R P A przez jakiś okres czasu, potem O N Z wzięło, zabrało Namibię, zrobiło oddzielne państwo. A to ja nawet nie pamiętam, czy za twoich czasów Namibia jeszcze należała do R P A, czy już nie, już jak to tam było, nie?
Chyba nie, chyba nie, nie. No.
Ale to dopiero wtedy było potężne państwo, bo R P A jest chyba z pięć razy większe od Polski, to jeszcze dorzucić Namibię do tego, to byłoby z dziesięć razy większe od Polski.
Tak. Oczywiście, tak. To jest super. To też jest też województwo zmieniła y, imię, nie?
Mhm.
Wszystko po, po, po kolei. Na przykład Limpopo, na przykład Gauteng, my jesteśmy Eastern Cape, jest Nelson Mandela Metropolitan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie, to wszystko zmieniło po prostu.
Limpopo, o tym będzie jeden z odcinków, gdzie będziemy mówić o sporcie. To w Limpopo jest najtrudniejsze na świecie pole golfowe, do czego wrócę, gdzie tylko chyba trzy czy cztery osoby w ogóle wbiły piłkę do tego pola golfowego. Bardzo ciekawie położone i bardzo oryginalne, ale to już tam przy tematach sportu dojdziemy. Takie kilka ciekawostek chciałem powiedzieć, bo mówisz o I D. W Polsce była taka sytuacja, że wiadomo, że były te książeczkowe dowody osobiste.
Mhm.
To jest mój pierwszy dowód osobisty. Wcześniej miałem tymczasowy dowód osobisty, więc on był taki czerwony, pamiętam. Nie można było go dostać, nie mając osiemnastu lat, ale siedemnaście lat, tylko i wyłącznie po to, żeby dostać paszport, bo nie można było paszportu dostać bez dowodu osobistego. Ale co jest w tym dowodzie osobistym najważniejsze? Ja akurat pochodzę z Płocka, który miał pewne tradycje i w Urzędzie Miasta Płocka była zatrudniona specjalna babka, która takim piórem gęsim brała ten dowód osobisty, wypisywała. Ona była z kaligrafii i ona po prostu w ten sposób brała, wypisywała dowody osobiste.
Mhm.
Ja pamiętam, że potem kiedyś pojechałem już chyba później na studia, czy gdzieś, nie pamiętam jak to ja tam pojechałem i ktoś miał dowód osobisty wypisany przez jakąś babę normalnie, tak długopisem, nie? No to ja mówię, nie no stary, no.
Przecież w każdym urzędzie miasta w kom- za komuny była jedna baba zatrudniona, która była od kaligrafii albo jakiś chłop od kaligrafii i on robił bardzo ładnie, bo dowód osobisty miał mieć jakiś ładny szacunek. To było tusz robiony, gęsim piórem robione i to było najfajniejsze.
Bardzo.
Ale inna rzecz komiczna, która mi się kojarzy z komuną w Polsce, albo z czasami po komunie już, tymi kosmicznymi, to jak w tej chwili mamy prawo jazdy, jeździmy wszędzie i tak dalej, to przecież tak nie było, nie? Po prostu można było na tym prawie jazdy jeździć po Polsce, ale polskie prawo jazdy nie było nigdzie uznawane za granicą, więc do tego się wyrabiało takie niby międzynarodowe prawo jazdy, dodatkowe, czy to było drugie prawo jazdy do wyjazdu za granicę samochodem. To też prześmieszna rzecz i prześmieszna w sumie historia. Ale tak samo jak z tymi kartkami na przykład na paliwo, to co to, co mi się kojarzy, to ponieważ te kartki dawali na samochód zarejestrowany. Było to tak, że niektórzy kupowali jakiegoś złoma, który był zarejestrowany tylko po to, żeby mieć dwa razy więcej kartek na paliwo, prawda?
Mhm.
To po prostu w ten sposób się jakoś kombinowało. No ale akurat, tak jak ty mówisz, że do sklepów ktoś, kto nie był biały, wchodził z innej strony, tak?
Tak, ale to takie piękna sytuacja było tak, że ja, e, ja, by, ja byłam bardzo mały i po prostu dla mnie nie wiedziałam, co to jest apartheid, bo dla mnie to było normalnie, ale moje rodziców robiło bardzo fajnie rzeczy, że po prostu a, na przykład jeż, jeżeli to była taka sytuacja, że jedziemy do y, nad morze albo do to, to inne słów, nad morze, tak?
Mhm, no.
Że po prostu pierwsze jedziesz i po prostu widzisz te piękne plaże i wszystko i tak dalej.
Mhm.
I zawsze my, jak i dzieci pytamy, ale tutaj jest fajnie też, też. I tata zawsze mówi, ale dalej jest lepiej. I, i po prostu mówi, dlaczego, dlaczego?
<laughs>
Dalej jest lepiej. Bo to było tak, że pierwsze dla bio, tylko na białe ludzi.
Dla białych było. Mhm.
I moi rodziców tylko mówiła do nas, to, to, to dalej jest lepiej, bo po prostu nie chciałeś pokazać, że to, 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 to tutaj nie możesz, tak?
Mhm. No, no, no.
I ja po prostu do dziś pamiętam, to było najpiękniejsza rzecz moi rodziców robiła, że po prostu chronić nas, że po prostu nie mówić, ale tutaj nie możesz, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale to nie, dalej jest piękne, to jest fajnie.
Mhm.
I to naprawdę było piękne, fajnie, bo tam było tylko um, e, kamień, nie?
Mhm.
Dużo, ale to po prostu musisz naprawdę znaleźć taki fajnie e, basen, mówimy, tak?
Mhm. Mhm.
E, I to pierwsza rzecz po prostu zrobimy tak e, z moimi siostrami, znaleźć taki basen, że możemy pływać, ale to po prostu to było niekomfortowe, nie, nie wygodnie po prostu, ale dla nas to było super, bo tutaj moi rodziców mówili dla nas, że to tutaj jest lepiej, aż tam.
Mhm. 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 Mhm.
<laughs> I, i no.
Czy w tej chwili, załóżmy, w R P A zmieniło się w porównaniu do tamtych czasów twoim zdaniem?
Czy po prostu mm, ten apartheid przesunął się w drugą stronę, nazwijmy to. Bo ja pamiętam taki przykład, wtedy ty pokazywałaś mi zdjęcie z jakiejś tam plaży i mówiłaś, że my z tatą mogliśmy tylko tu stać, bo tam mogli na plaży być biali ludzie.
Ja. Tak.
A potem tak mówisz do mnie, no, a teraz jest odwrotnie, nie?
Tak.
<laughs> Bo teraz my tam jesteśmy, a biali ludzie mogą sobie stać popatrzeć, nie?
To jest, to jest prawda. To jest tak, że, że ja po prostu myślę, że wszystko jest odwrotnie, tak? Um, na przykład to jest dobrze? Nie wiem. Ja po prostu byłam tam kilka lat temu, ale myślę, że po prostu um, ja, nie, ja nie mówię wszystko. Ja po prostu um, myślę, że Nelson Mandela miał pewien plan.
Mhm.
I po prostu on po prostu miał pewne wierzę, że po prostu ten kraj może być bardzo super, bardzo dobrze i tak dalej.
Mhm.
Tylko że jego team, tak, oddział, nie po prostu wsparłem go, po prostu je, je, jego wizję to on po prostu widział, tak, potem na przykład.
Mhm. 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 Mhm.
I, i, i jego koncepcja po prostu nie było, co nazwijmy po prostu tak dokładnie.
Nie została przejęta, nie? Znaczy różnica polega na tym, że w Polsce była komuna, yy, Polska poszła sobie do przodu. Oczywiście ci, co byli komuchami, to sobie ustawili się, że nawet teraz w tej chwili i w rządzie, i gdzieś indziej też pieniądze mają i tak dalej. To oczywiście to jest inna sprawa i inny temat już. Natomiast ja mam wrażenie, że po prostu um, w przypadku R P A, ja tam się nie znam, ale to jest takie moje wrażenie, że w przypadku R P A był apartheid i w sumie dalej nic się nie zmieniło, tylko po prostu to się obróciło w drugą stronę i, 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 i wcale kraj nie poszedł do przodu, bo
Jest, niestety, ale to jest tak, że po prostu jeżeli to nie uczyć od historii, historia będzie powtórzyć, tak?
zawsze.
I to jest tak, że po prostu Nelson Mandela miał pewne, jeżeli to naprawdę e, czytać jego bi- bi- biografii, tak, zobaczyć, że po prostu on naprawdę miał dobre serce i po prostu on po prostu chciał ciągać ten kraj do dobry, dobry standard, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Niestety to jest tak, że inne ludzi, na przykład ja nazwijmy, czarni ludzie myślały, że to jeżeli to będzie odwrotnie, wszystko będzie wszystko będzie tak, że po prostu a, możesz wejść na rękę.
Mhm. Lepiej, tak? Mhm.
To nie jest tak, że po prostu on myślał, że to po prostu musisz pracować na tego, tak?
Mhm.
I to wszyscy muszą pracować, po prostu być, ten kraj po prostu budować od początku, tak?
Mhm. Mhm.
Ale to niestety nie, dla mnie to jest tak, że, że, że ludzie po prostu myślą, że to jest odwrotnie, nie, nie moc, tylko że po prostu czarne ludzi teraz ma moc, nie? To, to nie, nie działa tak.
Mhm.
Masz moc, ale musisz zrobić coś z ten moc, tak?
Mhm.
Że po prostu jest lepiej.
Mhm.
Masz pozycję, ale po prostu ten firma nie idzie do, do przodu, no to jaki jest sens?
Mhm.
Lepiej mieć kogoś, że masz wieżę, ma, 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 ma dużo experience, mówimy tak, i po prostu ciągasz tę firmę dalej, a nie mam pozycję, bo jestem czarny, nie?
Mhm. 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 No.
I tyle. Ale to Ja, ja osobiście mam taki dużo, dużo e, różne ludzi, to po prostu ma inny kolor, po prostu inny e, ten, że po prostu też ma taką sytuację, że po prostu no nie jest fajnie, że po prostu wyszło jak wyszło, no.
Mhm. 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 A tęsknisz czasami za tymi latami dzieciństwa?
O!
Za tym, że nie można było nic kupić? Bo ja na przykład, ja na przykład tęsknię za tym, że yy, kiedyś były cytronety, które były w foliowych torebkach, które były dziadowskie, jak nie wiem, yy, przykładowo.
Nie.
Dlatego teraz też yy, zrobiłem ten pleśniak, ciasto mojego dzieciństwa, bo też dawno nie jadłem i czasami właśnie za takimi smakami dzieciństwa biorę tęsknię,
Mhm. Tęsk, ja tęsknię na, że czas było bardzo długo, że nie było komputer, ale czas było, y, że po prostu wszystko było prosto.
bo nie było komputerów. Króweczkę, króweczkę.
No dziękuję.
<laughs>
Wszystko było prosto, e, ale teraz ja, ja tęsknię na tego.
Ludzie byli bardziej otwarci, mi się wydaje.
Tak. Ludzie były otwarci, ale wszystko było prosto. Jest wakacje, wiem, co my robimy. E, edukacja albo coś takiego, wszystko było prosto.
Mhm.
Ale na przykład wakacje dla mnie było trzy tygodnie, ale dla mnie to było trzy, trzy miesiące.
Mhm. Mhm.
Zawsze ja czułam, że to było trzy miesiące, a nie.
Tak, wakacje trwały zawsze, nie?
Nie? Ale to dla mnie, ja, jaki, dziec- jaki dziecko z apartheid, nic mi brakuje, po prostu, tak?
Mhm.
Nie, nie, moi rodzice robiło wszystko, że masz, tutaj jest rower, tutaj jest wszystko i, i, i to ja bardzo jestem wdzięczny, że moi rodzice robiło wszystko.
Mhm.
Tak, mieliśmy wszystko, ale po prostu ja, kiedy ja myślę o tego, to ja po prostu nie, brak, nie brakowało mi się nic, po prostu, tak.
Mhm. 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 Tak jest sentyment, pewnie.
No tak.
Także tak wyglądają dzieci, moi drodzy, komunizmu i apartheidu, którzy dziś patrzą troszeczkę innymi oczami na ten świat.